Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na recenzję pielęgnacyjną. Testowałam przez ostatni miesiąc kosmetyki Eveline Beauty and Glow. Kupiłam sobie na początku pięć produktów, później dokupiłam jeszcze jeden, także dzisiaj zrecenzuję Wam sześć kosmetyków, pięć po miesiącu stosowania i jeden kosmetyk, który testuję od około dwóch tygodni. Ale zanim przejdziemy do tematyki dzisiejszego filmu, to chciałabym Wam wspomnieć o kalendarzach adwentowych, dlatego że dzisiaj miał wlecieć film z otwieraniem kalendarza adwentowego Sephora Favorites dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Postanowiłam jednak po namyśle, że nie chcę wrzucać na razie odcinków z otwieraniem kalendarzy, dlatego że nie czuję świątecznego klimatu, chciałabym te open boxy kalendarzy nagrać już na świątecznym tle. Wiecie, ja nie jestem osobą, która zawodowo otwiera kalendarze. Mamy na polskim YouTubie osoby, które w listopadzie, w grudniu, Glampaula chyba już od września otwiera kalendarze adwentowe cały czas, codziennie. I tam możecie sobie zobaczyć odcinki poszczególnych kalendarzy, możecie zobaczyć zawartości. Jeżeli jesteście ciekawi, to Glampaula też otwierała ten kalendarz Sephory. Ja postanowiłam, że będę miała w tym miesiącu może trzy, może cztery kalendarze beauty i chciałabym wrzucić te odcinki w grudniu, a w listopadzie skupić się na recenzjach, na testach nowości. Także jeśli chodzi właśnie o stricte świąteczne filmy, o przegląd zestawów świątecznych z Sephory, o jakieś świąteczne makijaże, pomysły na prezenty czy kalendarze, wszystko zacznie się w grudniu. Wiem, że grudzień to jest czas vlogmasów, ale jeśli chodzi o mnie, ja nie dałabym rady nagrywać codziennie filmów i wiecie, ich montować. Po prostu nie wyrobiłabym się z tym czasowo, więc postanowiłam, że na grudzień zostawiam sobie stricte świąteczne filmy, świąteczne tematy, będzie też świąteczne tło, a w listopadzie skupiam się na testach nowości i na recenzjach. Także przechodzimy sobie już do tematu dzisiejszego filmu i do recenzji kosmetyków Eveline Beauty and Glow. Jest to seria pielęgnacyjna, pojawiła się w sklepach dosyć niedawno, także są to powiedzmy nowości pielęgnacyjne. Możemy te produkty kupić w drogerii Hebe, możemy je kupić na stronie Eveline Cosmetics. Wypisałam sobie ceny regularne tych produktów w drogerii Hebe. Wiadomo, że można te kosmetyki kupić w promocjach, bardzo często są promocje na Eveline Cosmetics, ale weźmy pod uwagę ceny regularne. Bądźmy sprawiedliwi co do tych produktów, no bo to jest cena ustalona przez producenta. I kupiłam sobie, jak wspominałam, sześć produktów. Mam tutaj tonik rozświetlający z kwasem glikolowym pięć procent, piankę rozświetlającą do mycia twarzy, dalej serum i jest to serum rozświetlające z kompleksem wygładzającym. Czwarty produkt to naturalny peeling do twarzy połączony jakby enzymatyczny z mechanicznym, taki dwa w jednym. Piąty produkt to nawilżający krem odżywczy. Szósty produkt, który dokupiłam sobie troszeczkę później, jest to delikatny olejek do demakijażu i oczyszczania twarzy, oczu oraz ust. Także mam tutaj sześć kosmetyków. Zacznijmy sobie od pierwszego etapu oczyszczania, czyli od demakijażu i od olejku. Jest to Beauty and Glow, delikatny olejek do demakijażu i oczyszczania twarzy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Z kwestii technicznych mamy tutaj sto czterdzieści pięć mililitrów pojemności, mamy pompkę. Cena regularna w Hebe to czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także powiem Wam szczerze, olejek jest dosyć drogi. Patrząc na skład, mamy tutaj olejki z pestek malin, winogron, słodkich migdałów, olejek abisyński, witaminę E oraz banan.
Powiem Wam szczerze, ten olejek jest bardzo przyjemny w odczuciu, bo to nie jest taki mega, mega tłusty produkt. Wiadomo, że musimy taki olejek zmyć jeszcze później żelem do mycia twarzy albo pianką, bo zostanie nam taka delikatna, tłusta warstwa, ale to nie jest taki mocny olej, a testowałam już kilka olejków do demakijażu i niektóre były takie niesamowicie tłuste, aż wręcz przylepiały się do skóry i nie chciały się zmyć. Więc tutaj jest ok, wydajność jest naprawdę rewelacyjna. Ja zużyłam tyle tego olejku, testuję go od około dwóch tygodni i używam dosłownie pół pompki na całą twarz, więc chociaż cena jest wysoka, no to tutaj wydajność jest bardzo, bardzo dobra. Jeśli chodzi o działanie tego olejku, to on jest delikatny, ale faktycznie skuteczny. No wiadomo, że troszeczkę musimy popocierać po makijażu, jeżeli mamy na przykład mocniejszy makijaż, mamy wytuszowane rzęsy, no to trzeba troszeczkę pokręcić, wiecie, tym olejkiem tutaj, powcierać go delikatnie w skórę wokół oczu, ale nic nie szczypie, jest bardzo łagodny, także jakby co, naprawdę fajny produkt, no tylko ta cena dosyć wysoka, więc ja bym po prostu polowała na promocjach. Ja go kupiłam właśnie na promocji minus czterdzieści procent i zapłaciłam za niego dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i myślę, że taka cena byłaby ok. No bo te ceny regularne, jeśli chodzi ogólnie o tą serię Eveline Beauty and Glow, moim zdaniem są troszkę za wysokie. Produkt pachnie bardzo delikatnie, po zmyciu tego olejku nie macie uczucia ściągnięcia. Ta skóra jest taka delikatnie natłuszczona, fajna, więc jak coś polecam, tylko mówię, no raczej na promocjach. Przechodzimy do porannego mycia twarzy, ewentualnie do drugiego etapu oczyszczania twarzy wieczorem. Ja zazwyczaj używam wieczorem żeli do mycia twarzy, ale tą piankę również testowałam wieczorem i ona sprawdzała się dobrze. Cena tej pianki to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów. Jeśli chodzi o jej skład, mamy tutaj biowodę Neroli, mamy kompleks Illumi Glow, jest to zaawansowana technologia, która gwarantuje błyskawiczny efekt olśniewającej rozświetlonej cery. Limonka oraz pre i probiotyki dbają o unikalny mikrobiom Twojej skóry. Powiem Wam szczerze, że ta pianka mnie nie powaliła, bardziej lubię piankę Face Boom Superstar. Ta jest ok, ale biorąc pod uwagę cenę regularną tej pianki trzydzieści pięć złotych, a cenę regularną pianki z Facebooku około dwadzieścia złotych, ja ją kupuję zawsze w promocji za te dwanaście trzynaście, no to troszeczkę szkoda kasy. Jeśli chodzi o pompkę pianotwórczą, o pianę, jaka wychodzi z tej pompki, to jest ok, bo jest to piana dosyć gęsta, ona się od razu nie rozpuszcza i nie spływa nam ze skóry, tylko fajnie możemy ją wmasować w skórę. Troszkę przeszkadza mi tutaj zapach, bo on jest taki delikatnie sztuczny. Jeśli chodzi o wszystkie produkty z tej serii, które testowałam, to najbardziej przeszkadza mi właśnie zapach tej pianki. Tu jest niby ta limonka, ale ona jest przełamana takim sztucznym zapachem, więc nie do końca. No a ten zapach jest dosyć intensywny, ale jeśli chodzi o samo działanie pianki, o oczyszczanie, to jest ok, nie ma efektu ściągnięcia, skóra jest przyjemna po umyciu, także w porządku, ale myślę, że cena jest dosyć wysoka. No i znowu, jeżeli chcecie przetestować, to polecam w promocji. Jeżeli chcecie fajną piankę w dużo niższej cenie, to polecam właśnie tą z Face Boom Superstar. Kolejny produkt, który przetestowałam, jest to tonik rozświetlający z kwasem glikolowym pięć procent. Mamy tutaj wyjątkową formułę, kwas glikolowy, hydrolat z róży francuskiej, znowu kompleks Illumi Glow, aloes, marchew, jarmuż oraz cytrynę.
dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego. No i co do tego kompleksu Illumi Glow, biorąc pod uwagę tą piankę, to nie widziałam jakiegoś efektu rozświetlenia. I jeśli chodzi o ten tonik, też tego nie zauważyłam. Stosowałam go codziennie na noc, zużyłam praktycznie połowę opakowania, mamy tutaj dwieście mililitrów. No i muszę przyznać, że to jest po prostu tonik jak tonik. Może ten tonik troszeczkę pomógł mi, jeśli chodzi o niedoskonałości, o zaskórniki, o takie oczyszczenie skóry, bo jak zaczęłam testować tą serię, to miałam sporo tego wszystkiego. Ogólnie moja cera była w złym stanie. Wiem, że to też nie był dobry moment, żeby zacząć testować nową pielęgnację, ale stwierdziłam, że kupiłam te produkty, chcę je przetestować, nie chcę czekać, więc po prostu zaczęłam ich używać. No i ten tonik faktycznie mi pomógł, ta skóra się wyciszyła, zaskórniki, niedoskonałości, to wszystko się zaczęło zmniejszać, no i ta skóra faktycznie była oczyszczona. Ale jeżeli tutaj mamy napisane, że ten kompleks Illumi Glow już po jednym użyciu daje efekty wyraźnego rozświetlenia, zmniejszenia widoczności drobnych zmarszczek i przebarwień, no to myślę, że to jest jednak pic na wodę fotomontaż. Chociaż bardzo lubię markę Eveline Cosmetics, to powiem szczerze, dla mnie takie opisy to jest przerost formy nad treścią. Trochę, wiecie, takie wciskanie kitu, nie oszukujmy się. Mamy tutaj wyciągi z aloesu, czyli produkt łagodzący podrażnienia, no to faktycznie tak było. Fermenty z marchwi, jarmużu i cytryny, czyli naturalne antyoksydanty. Mamy tutaj hydrolat z róży francuskiej, także coś takiego odświeżającego. Kwas glikolowy pięć procent, który ma delikatnie złuszczać skórę i pomagać w walce z niedoskonałościami, no to tutaj się to zadziało. Ale jeśli miałabym porównać ten produkt na przykład do Pixi Glow Tonic, który bardzo, bardzo lubię, i wiem, zdaję sobie sprawę, że Pixi Glow Tonic nie wszystkim się sprawdza. Pisaliście mi w komentarzach, niektóre osoby pisały mi w komentarzach, że on u Was nie robi nic. Ja jak zaczynam kurację tym tonikiem z Pixi, bo nie używam go codziennie, tylko właśnie jak mam problemy skórne, to dwa trzy dni i wszystko mi się wycisza, uspokaja, faktycznie ta skóra się złuszcza i przy takim dłuższym testowaniu, stosowaniu, na przykład dwóch, trzech miesięcy, to faktycznie widać, że zmniejszają się przebarwienia. Więc Glow Tonic z Pixi ja zawsze polecałam i polecam. Jeśli chodzi o jego cenę, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i moim zdaniem to jest wysoka cena jak za tonik drogeryjny. Druga sprawa to jest tonik, który no szału na mojej skórze nie zrobił, nie zrobił jakichś, wiecie, efektów wow. Jak mówiłam, stosowałam codziennie na noc przez miesiąc. No i gdzieś tam delikatnie właśnie pomógł mi z moimi problemami skórnymi, no ale te efekty po pierwszym użyciu, rozświetlenie, zmniejszenie zmarszczek i przebarwień, no to w to nie wierzcie. Więc kolejny raz w tym filmie podkreślę, jeżeli chcecie kupić ten produkt, to polecałabym polować na promocjach, jeżeli w cenie regularnej, to raczej nie. I myślę, że ja do tego produktu nie wrócę. Kolejny kosmetyk to jest coś, co mi się bardzo dobrze sprawdziło i jest to Beauty and Glow naturalny peeling do twarzy enzymatyczny plus mechaniczny. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Jeśli chodzi o formułę, bromelaina plus papaina, aktywny węgiel, drobinki ryżu i orzecha, kwas laktobionowy, truskawka oraz probiotyki. I ten produkt kosztuje w cenie regularnej trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to nie jest tani produkt jak za peeling, znowu podkreślam, dlatego że Eveline, powiem Wam, trochę poszalało z tymi cenami. Co do tego produktu powiedziałabym krótko, to jest po prostu modny peeling, dlatego że marki pielęgnacyjne teraz zaczęły wychodzić z takimi peelingami dwa w jednym, właśnie enzymatyczny plus mechaniczny.
No ale nie wiem, czy jest to do końca dobry pomysł. Co do tego konkretnego produktu, myślę, że jest to fajny peeling enzymatyczny. Jak testowałam go nakładając, wiecie, na te dziesięć piętnaście minut, to po zmyciu skóra była tak wygładzona, tak mięciutka i przyjemna, że naprawdę postanowiłam ten peeling stosować częściej, bo na początku testowałam go raz w tygodniu, później zaczęłam go używać dwa razy w tygodniu właśnie w formie takiego peelingu enzymatycznego, takiej maski, którą zostawiałam na określoną ilość czasu. Co do peelingu mechanicznego, to powiedziałabym, że tutaj to nie działa. Te drobinki są bardzo znikome, takie malutkie, niewyczuwalne. No można powiedzieć, że to jest taki drobnoziarnisty peeling, ale no szczerze mówiąc u mnie efektów nie było. Jak nakładałam ten peeling, wiecie, masowałam dwie minuty, zmywałam, no to ta skóra była fajna, ale to nie był ten efekt, jak zostawiałam ten produkt na te dziesięć piętnaście minut. siedemdziesiąt pięć mililitrów pojemności, jeśli chodzi o wydajność, to zaliczyłabym do kategorii średnie, dlatego że użyłam tego peelingu, no myślę, że z siedem osiem razy, bo ja go używam już w sumie ponad miesiąc. No i tego produktu zostało mi może jedna trzecia, więc tak wiecie, no średnio na jeża, biorąc pod uwagę tą cenę regularną. Ale znowu promocje, czekajcie na promocje, jeżeli chcecie przetestować i wtedy naprawdę warto ten produkt kupić. Zostały mi jeszcze dwa produkty stricte do pielęgnacji twarzy, czyli serum oraz krem. Serum mamy chyba trzy albo cztery do wyboru, kremów też jest kilka, także myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. To nie jest tak, że jest tylko jeden konkretny krem i jedno konkretne serum. Ja wybrałam sobie akurat serum rozświetlające z kompleksem wygładzającym siedem procent i pierwszy podstawowy minus tego produktu, od razu to zaznaczę, to jest wydajność. Mamy tutaj osiemnaście mililitrów pojemności, czyli powiedzmy troszeczkę więcej niż pół standardowego serum w formie trzydziestu mililitrów. No a zobaczcie, to serum praktycznie wykończyłam, zostało mi tyle, a używałam go przez miesiąc codziennie na dzień, więc ta wydajność bardzo średnia. Może nie oszczędzałam sobie jakoś bardzo tego serum, dlatego że ja je nakładałam na skórę twarzy i przeciągałam też mniej więcej dotąd po całej szyi. No ale wiecie, no jeśli chodzi o tą formułę, no to trzeba było nałożyć po prostu troszeczkę więcej, żeby odczuć, że na skórze jest ten produkt. Zostawiłam sobie kartonik po tym produkcie, żeby przeczytać Wam opis. Jeśli chodzi o składniki pochodzenia naturalnego, to mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem procent. A co do formuły Illumi Glow, kompleks wygładzający siedem procent, kwas ferulowy, um, argirelina, peptydy, witamina B plus C, organiczna róża francuska, wyciągi z aceroli i granatu. I mamy napisane, że możemy to serum stosować i na dzień, i na noc. Testowałam je przez pierwsze kilka dni z innym kremem, bo później zaczęłam je testować z tym kremem, ale doszłam do wniosku, że jak robię test, chcę dla Was nagrać, wiecie, rzetelną recenzję, to powinnam to serum przetestować z kremem, które znam, żeby zobaczyć, jak ono się będzie zachowywało. I faktycznie ładnie się łączyło ze znanym mi kremem, szybko się wchłaniało. Jeśli chodzi o tą formułę, to ona jest troszeczkę taka dziwna. Bardzo mi przypomina formułę produktu tego Unicorn Drops od Eveline, tej bazy pod makijaż, bo po nałożeniu tego produktu czuć było taką delikatną lepkość, a wiadomo, że po serum musimy nałożyć krem, musimy zamknąć pielęgnację, nie nałożymy od razu makijażu, więc nie wiem z jakiej racji, wiecie, to lekkie klejenie, no ale nie przeszkadzało to w połączeniu się kremu z tym produktem, także było ok.
Czy pojawiły się jakieś spektakularne rezultaty po używaniu tego produktu? Powiedziałabym, że nie do końca. Testowałam go miesiąc, więc moim zdaniem to jest dosyć sporo. Jak wspominałam, zużyłam prawie całą buteleczkę. No i ta skóra była delikatnie wygładzona, nawilżona, ale czy była jakaś super rozświetlona, czy ten kompleks Illumi Glow tutaj, wiecie, działa cuda, jeśli chodzi o te produkty i o tą serię? Średnio na jeża, powiem szczerze. I jeśli chodzi o ten produkt, nie kupię ponownie z racji wydajności, bo po prostu jest bardzo niewydajny. Nie wiem, czy Wam wcześniej wspomniałam o cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za osiemnaście mililitrów pojemności. Przechodzimy do ostatniego produktu, który przetestowałam z tej serii Eveline Beauty and Glow. Jest to nawilżający krem odżywczy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. I znowu zostawiłam sobie kartonik, żeby przeczytać, jaki mamy skład. Wyjątkowa formuła Hydra Sensation, czyli opatentowany składnik. Mamy tutaj trzy razy kwas hialuronowy, aloes, wodę kokosową, probiotyki oraz pięć naturalnych olejków. I co do tych olejków, mamy tutaj arganowy, tsubaki, kokosowy, moringa oraz winogronowy i dodatkowo masło shea. Także powiedziałabym, że skład jest ok. Jak czytałam ten skład, to właśnie kojarzył mi się on z produktem nawilżająco-odżywczym. Jeśli chodzi o pojemność, mamy tutaj siedemdziesiąt pięć mililitrów, więc to jest plus, bo mamy większą pojemność niż takiego standardowego kremu pięćdziesiątki. I ciężko mi jest pokazać zużycie, ale z tego co czuję, to wydaje mi się, że zużyłam około jedną trzecią tego produktu. Przez większość czasu testowałam go codziennie na dzień. Przez pierwsze kilka dni, jak testowałam to serum z moim znanym kremem, to ten produkt nakładałam na noc. I powiem Wam, że on też wypadł ok. Może jest troszeczkę dla mnie zbyt delikatny, jeśli chodzi o taką nocną pielęgnację, taką mocną regenerację, bo on był raczej właśnie odżywiająco, nawilżający, no nie miał za bardzo innych właściwości. Ale jeżeli lubicie delikatne kremy na noc, to myślę, że ten się sprawdzi. Jeśli o mnie chodzi, jak wspominałam, używałam go na dzień. Cena regularna to trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i patrząc na tą pojemność, myślę, że jest w porządku. Powiem Wam, że produkt mi się sprawdził rewelacyjnie, z tego kremu jestem naprawdę bardzo zadowolona. Po pierwsze, wchłaniał się super, wchłaniał się bardzo szybko, ale czuć było nawilżenie. Nie było czegoś takiego, że jak krem się wchłonął, że jak nałożyliście ten krem, odczekaliście chwilę, no to wiecie, nie było po prostu efektu wypielęgnowanej skóry. Cały czas był ten efekt przyjemnego nawilżenia. Produkt bardzo fajnie łączył się z tym różowym serum, także tutaj duży plus. Jeśli chodzi o nakładanie makijażu na ten produkt, nie było żadnego problemu. Mogłam na niego nałożyć czy dodatkowo jeszcze bazę pod makijaż, czy od razu podkład i wszystko się ładnie aplikowało, wszystko się super trzymało. Także nie musicie się bać, że ten krem jest zbyt treściwy, zbyt gęsty, żeby nałożyć na niego make-up. Wszystko było ok. Jeśli chodzi o jego formułę, to on jest taki pół na pół, dlatego że on jest dosyć mocno nawilżający i odżywczy i czuć to nawilżenie i odżywienie, ale z drugiej strony ma bardzo lekką formułę, która się szybko wchłania i nie pozostawia tłustej warstwy. Więc krem mogę Wam serdecznie polecić, z tego produktu jestem naprawdę bardzo zadowolona. Na koniec takie krótkie podsumowanie. Jeżeli miałabym wybrać złotą trójkę, polecić Wam trzy najlepsze kosmetyki z tych sześciu, które testowałam, jeśli chodzi o serię Eveline Cosmetics Beauty and Glow, to na pierwszym miejscu byłby krem i jest to krem Water Bomb, czyli ta wersja nawilżająca. Na drugim miejscu byłby peeling, peeling enzymatyczny, nie powiedziałabym, że mechaniczny, ale jako enzymatyczny sprawdza się rewelacyjnie.
A na trzecim miejscu olejek, bo ten olejek jest naprawdę super, no jak mówię, jego wydajność jest rewelacyjna, wszystko ładnie domywa, jest delikatny, ale skuteczny, więc jak coś polecam, no tylko te ceny, no mam trochę problem z tymi cenami, bo Eveline Cosmetics zawsze było marką drogeryjną przystępną cenowo, a ostatnio trochę szaleją z tymi cenami. I drugi taki mały minus, jeśli chodzi o tą serię, to są te opakowania, bo mam wrażenie, że troszeczkę Eveline inspirowało się kolekcją Bielendy, właśnie taką nową pielęgnacyjną serią. No, powinni trochę iść w swoją stronę, bo mam wrażenie, że ostatnio Eveline ogólnie inspiruje się dużo innymi markami. Dajcie znać, czy to zauważyliście i co na ten temat sądzicie. Mi to nie przeszkadza do momentu, kiedy jest to w granicach normy, bo kiedy zaczyna być tego za dużo i tych inspiracji jest, wiecie, non-stop bardzo dużo, wychodzą nowości i cały czas przypomina Wam to, a to ten produkt, a to ten, a to tamten, to trochę słabo, a Eveline Cosmetics zaczynało ze swoimi własnymi pomysłami, ze swoimi własnymi produktami, mają swoje hity i to są niezastąpione produkty, które nie są inspirowane, więc oni umieją w kosmetyki i w pielęgnację, i w makijaż. No a tutaj tak trochę, wiecie, no zalatuje mi ta seria Bielendą, ale nie zmienia to faktu, że te trzy produkty Wam serdecznie polecam. Jeżeli chcecie przetestować, to naprawdę warto, u mnie się one sprawdziły. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie mi kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie tą serię Eveline Beauty and Glow, czy testowaliście jakieś produkty i jak Wam się sprawdziły, co na jej temat sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!